Dzisiaj 7 znaków, że sukces jest dla Ciebie. I jakie są szanse, że Ci się uda to zrobić, że to zrobisz, osiągniesz cele. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone z coffee. I koniecznie subskrybujcie. Jak prawdopodobne jest, że właśnie odniesiesz sukces? Widzisz, na co dzień z racji tego, że mam agencję marketingową, to współpracuję z innymi przedsiębiorcami, którzy odnoszą sukcesy non-stop. I mniej więcej po tysiącach rozmów, tego się nie da zliczyć, mogę łatwo dojść do wniosku, że pewne kwestie się pokrywają. Więc co tak naprawdę sprawia, że możesz odnieść sukces? Otóż zawsze fascynowała mnie mentalność ludzi, którzy odnieśli wielkie sukcesy w wielu dyscyplinach, czy w swojej jednej konkretnej. I to, co od razu rzuca się w oczy, to jest koncentracja, determinacja w obliczu trudności, determinacja na celu. Co ich wyróżnia? To nie są teorie, to są znaki. I zobaczmy, ile z tych znaków Ty posiadasz. Skomentuj poniżej. Znak numer 1. Ludzie sukcesu mają świetne nawyki. Ludzie, którym się nie powiodło, mają kiepskie nawyki. To jest palenie, picie, alkohol właśnie, zażywanie narkotyków, oglądanie zbyt dużej ilości telewizji. Widzisz, ludzie sukcesu są tam, gdzie są dzisiaj ze względu na swoje nawyki. Nawyki determinują 95% zachowania danej osoby, co będzie robić, jak się będzie zachowywać. Wszystko, czym jesteś dzisiaj, wszystko, co osiągniesz w przyszłości, jest zdeterminowane jakością nawyków, które tworzysz teraz. Widzisz, odkryłem, że najlepsi ludzie mają najlepsze nawyki. Widzisz, bo to jest tak, że ludzie sukcesu to po prostu ci, którzy mają dobre nawyki. Te udane nawyki to jest wstawanie rano, medytowanie, czytanie, regularne ćwiczenia. Ile z tych nawyków Ty masz? Znak drugi, że Ci się uda, to jest to, że ludzie sukcesu są niesamowicie zmotywowani. Widzisz, jak bardzo czujesz się codziennie napędzony do działania. Teraz nie mówię tutaj o tym, że masz być osobą, która z nikim nie rozmawia, nikt Ciebie nie lubi, ale tylko praca, praca, praca. Mówię o tym, że Ty nie możesz zmuszać się do osiągnięcia rezultatów. To Twoje osobiste motywacje muszą zamieniać Twoje pomysły w działania i wyniki. To Twoja osobista motywacja, która właśnie napędza Ciebie, kiedy robi się ciężko. To Twoje osobiste popędy, które pozwalają Tobie po prostu dojść do siebie szybko po rozczarowaniu, po porażce. Więc jak bardzo czujesz się zmotywowanym? Czy jesteś leniwy, czy zwlekasz, czy odkładasz rzeczy na później? Widzisz, przez pierwsze kilka lat mojej pracy byłem tak napędzony, tak zmotywowany, że nawet szkoda mi było pojechać na wakacje. Uważałem to za stratę czasu. Pracowałem 10, 12, 14 godzin dziennie. Wiele lat z rzędu. Czemu? Ponieważ właśnie byłem tym napędzony. Miałem cel i dzięki temu nawet nie czułem zmęczenia. Już chciałem udowodnić innym ludziom, że się mylą. A dzisiaj napędza mnie po prostu moja misja i kontakty z innymi. Znak trzeci.
to jest to, że ludzie sukcesu są pewni swoich umiejętności. Widzisz, dwaj najwięksi wrogowie sukcesu to jest numer 1, zwątpienie w siebie i numer 2, strach przed nieznanym. My walczymy cały czas z wątpliwościami. Martwimy się, czy jesteśmy na to gotowi. Czy jesteśmy wystarczająco dobrzy. Czy rzeczywiście mamy to, czego potrzeba, aby odnieść sukces. Zaufanie to nic innego jak wiara w siebie, a wiara w siebie to nic innego jak robienie rzeczy, które kiedyś nie wierzyłeś, że możesz. Widzisz, pewność siebie pochodzi z kompetencji. Łatwo jest uwierzyć w siebie, kiedy wszyscy w ciebie wierzą. Ale nie o to mi chodzi, nie o tym teraz mówię. Mówię o wierze w siebie, kiedy nie jesteś gotowy. Wierzę w siebie, gdy nikt tobie nie wierzy. Kiedy ty wierzysz sobie, kiedy inni w ciebie wątpią, że czegoś nie możesz zrobić, że nie możesz tego zrobić, że nie masz tego, co jest potrzebne do zrobienia. To wtedy ty musisz właśnie rozwinąć tą niezachwianą pewność siebie, to przekonanie, że możesz to zrobić. A pewność siebie to nie to samo co arogancja. Pamiętaj o tym. Widzisz, arogancja to jest takie myślenie, że jesteś ponad wszystkimi innymi. Zaufanie to jest świadomość, że nikt nie jest nad tobą. Czy czujesz się na tyle pewnie we własnych umiejętnościach, że możesz zrobić to, co potrzeba? Czy chcesz postawić na siebie? Nie tylko słowa, ale działanie, jak często inwestujesz w siebie. Czy chcesz postawić wszystko na szali dla właśnie swoich celów, dla swoich marzeń? Stawiasz na siebie? A może zwlekasz? Wahasz się? Czy jesteś perfekcjonistą? Czy może cierpisz na paraliż decyzyjny? Możesz mieć najlepsze pomysły i najwspanialsze w ogóle pomysły na świecie, ale jeśli nie potrafisz tego wyrazić, nie wiesz, jak przekazać je innym ludziom, to nigdzie nie zajdziesz. A same umiejętności komunikacyjne przybierają wiele form. Chodzi tutaj między innymi o pisanie maili, pisanie postów w mediach społecznościowych, prowadzenie spotkań 1 na 1 albo z kilkoma osobami w grupie, przemawianie publiczne, rozmowa przez telefon, rozmowa z prospektem czy z potencjalnym leadem, klientem. I wszystko to podlega umiejętnościom komunikacyjnym. Jedną z rzeczy, które zrobiłem kiedyś, bardzo dobrze, że to zrobiłem, która na początku mojej kariery była bardzo ważna, to była praca w sprzedaży. To była praca w sprzedaży face to face. I dzięki temu ja mogłem doskonalić i rozwijać dalej swoje umiejętności rozmów czy negocjacji. Uczyłem się też również przez te lata od kilku mentorów. Były to różne umiejętności, miałem różnych mentorów. Na przykład rozwijanie umiejętności copywritingu, czyli komunikacja, ale już w tej formie pisemnej, żeby przekonywać albo wpływać na kogoś. Tak więc wszyscy ludzie sukcesu mają jedną wspólną cechę. Zdolność wpływania, przekonywania i inspirowania innych ludzi. Teraz znak numer 5 to jest to, że my musimy mieć nastawienie na rozwój. Zobacz na przykład, ile czyta Warren Buffett. Mark Cuban, który czyta 3 godziny dziennie. Bill Gates czyta co najmniej godzinę dziennie. U mnie jest to obecnie jedna, dwie książki tygodniowo. Wiele lat temu to była masa, masa. Nieraz widzicie na różnych filmach moją biblioteczkę.
To jest tak, że ja od lat się uczę, ciągle się uczę. Nie mówię tutaj tylko o czytaniu książek, może to być słuchanie podcastu, rozmowa z innymi ludźmi, z tymi, co odnieśli sukces, korzystanie z coachingu od swoich mentorów, od liderów w branży. Ale widzisz, ludzie sukcesu, my zawsze się uczymy i zawsze się rozwijamy. I nigdy nie przestajemy. Pewnego dnia zaprosiłem na obiad osobę, którą bardzo ceniłem. To był przedsiębiorca, który odnosił mega olbrzymi sukces u siebie w branży. I kiedy tak sobie usiedliśmy, zamówiliśmy, zjedliśmy, trochę pogadaliśmy, to on zaczął mi zadawać pytania na temat mojej działalności. Czułem się tak trochę zmieszany, bo to ja chciałem go pytać. I pytam się, ale czemu tak robisz? A on, widzisz, miałem kilka wątpliwości co do tutaj marketingu mojej firmy, więc musiałem to sobie zanotować i notował tam na telefonie moje odpowiedzi. A było inaczej, to ja się z nim spotkałem, żeby ja od niego dostać żebym ja od niego dostał jakieś informacje. Ja nigdy tego nie zapomnę. I widzisz, tu jest taki paradoks. Im więcej wiesz, tym bardziej zdajesz sobie sprawę, że nie wiesz. A im mniej wiesz, tym więcej myślisz, że wiesz. Czyli ci, co się nie znają, to myślą, że wiedzą wszystko, a ci, co wiedzą wszystko, tak naprawdę myślą, że dopiero zaczynają. Znak numer 6. Ludzie sukcesu przyjmują porażki na klatę. I to jest tak, czy ty przyjmujesz porażki? Czy porażki traktujesz może osobiście? Widzisz, ludzie sukcesu, mamy takie śmieszne nastawienie do swojej przyszłości. Mówimy pozytywnie o tym, co ma się w przyszłości stać. O tym, jakby to już się wydarzyło, chociaż w ogóle nie ma mowy, że to mogło się wydarzyć, bo to jest przyszłość. My po prostu wierzymy w siebie. Mamy pozytywne oczekiwania co do naszej przyszłości. Widzisz, jest taki fajny case, przykład Walt Disney. Jego wylano, bo dostał informację, że nie jest wystarczająco kreatywny. Spielberg trzykrotnie odrzucony przez szkołę filmową. Michael Jordan nie mógł dostać się do szkolnej drużyny koszykówki. Zauważ, ludzie, którzy odnoszą największe sukcesy w każdej dziedzinie, to zazwyczaj ci, którzy właśnie zawiedli najwięcej razy. Widzisz, różnica między osobą odnoszącą sukcesy a wszystkimi innymi nie jest brakiem siły. To jest brak walki, brak wiedzy, to brak woli. Bardzo pasuje tutaj cytat Winstona Churchilla. Success consists of going from failure to failure without loss of enthusiasm. Czyli po polsku możemy powiedzieć, że mniej więcej to brzmi: sukces składa się z jednej porażki, idąc do kolejnej, ale ważne, żeby nie tracić entuzjazmu. I weźmy na przykład sprzedaż czy domykanie transakcji. Widzisz, najwięksi sprzedawcy, ci co zarabiają najlepiej w każdej branży, odnoszą najwięcej sukcesów, zgadnij co. To są ci, którzy doświadczają najwięcej odrzuceń na co dzień. Więcej odrzuceń niż ktokolwiek inny. I to jest to, co daje im sukces. Po prostu się nie poddają, idą dalej. Znak numer 7.
Trzeba mieć wysokie EQ, nie IQ, ale EQ. Widzisz, to nie chodzi o to, żeby być najmądrzejszym na świecie, ale żeby otoczyć się najmądrzejszymi osobami, mądrzejszymi od siebie. I tu właśnie chodzi w inteligencji emocjonalnej, czyli w tym EQ, bo EQ zjada IQ na śniadanie. IQ jest genetyczne, ale EQ możesz rozwijać, możesz się tego uczyć, możesz to doskonalić. Widzisz, najlepsi mają wysoki stopień inteligencji emocjonalnej, co oznacza, że nie pękają pod presją. Zachowują spokój, wiedzą, jak sobie radzić ze stresującą sytuacją, z lękiem, kiedy na przykład coś idzie nie po ich myśli. Widzisz, ludzie sukcesu są również bardzo świadomi siebie, co oznacza, że wiedzą, w czym są dobrzy, w czym nie są dobrzy, jakie są ich mocne, a jakie są ich słabe strony. Wiedzą, jak zarządzać swoimi emocjami. Nie chcą czuć się nieadekwatni, urażeni, rozczarowani przez jakąś tam małą porażkę, mało ważną porażkę. Więc ile z tych znaków masz? Jak prawdopodobne jest, że odniesiesz sukces? Jeśli masz kilka, gratuluję. Szanse są dosyć wysokie. Jeśli masz wszystkie, mega, nawet lepiej. Tylko pamiętaj, posiadanie tych znaków, tych 7 znaków, o których powiedziałem, to jedno, ale jest jeszcze jedna rzecz. Czy ty musisz umieć łączyć te znaki z umiejętnościami. Widzisz, w ten sposób dopiero naprawdę można odnosić sukces. Znaki to jest tylko twój potencjał. A jak zamienić swój potencjał w zysk? Otóż potrzebujesz właśnie umiejętności. I albo poświęcisz kilka lat na szukanie samemu, albo wynajmujesz mentora, który ciebie uczy tego szybciej, uczy ciebie na swoich błędach, albo tańsza opcja to jest kurs. Jeśli chodzi o szkolenie online, to w opisie tego filmu masz link do platformy ze szkoleniami. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.